Prezydent Duda kończy wyjątkowo słabo, ale no, poprzeczka leżała właściwie na ziemi. No cóż można powiedzieć, jest to ułaskawienie hańbiące, mimo że oczywiście należy uszanować prawo prezydenta do, do działania aktem łaski, prawda? Przy czym akt łaski właściwie ma dwa źródła. Jednym ze źródeł jest taka prerogatywa królewska, kiedy król stał ponad sądami i mógł uwalniać od kary, prawda? No, król albo jego plenipotenci bardzo rzadko, pamiętamy list kardynała Richelieu, z mojego rozkazu człowiek ten uczynił to, co uczynił i z mojej woli, prawda? Ale generalnie to była perspektywa królewska, kogoś, który stał ponad prawem. Z drugiej strony możemy powiedzieć o tym, że instrument polegający na stosowaniu łaski jest swego rodzaju bezpiecznikiem. Jeżeli system sądowy nie zadziałał, jeżeli udało się w dwóch instancjach popełnić kardynalne błędy, to to miał być taki bezpiecznik. Ale bezpiecznik ten powinien być w rękach osoby, która się zna i która nie używa tego do prywaty. A prezydent użył prawa łaski, chroniąc absolutnego warchoła, przestępcę, bo tak trzeba powiedzieć, bo był, był zasądzony wyrok, dla własnej prywaty.